Witam, <clears throat> to ja, LPS zuza LPS i to ja. Nie wiem, nie no, co ja mam? Walę się. Dobra, no i znowu to tło. Jej czy nie jej? Nieważne, nieważne, nieważne. No, to już będę znowu przepraszać, będę przepraszać przez tydzień. A może przez miesiąc będę przepraszać? A dobra, nieważne. No i to jest... Otwieramy gazetkę, więc po prostu gazetkę MSP wam pokażę. A więc tutaj mam taką fajną teczkę. Oj, to jeżeli wiecie, skąd to jest, to musicie obejrzeć informacje 3 podjuszańskie harce. I love you podjuchy. No, to mam taką ekstraśną. Zosia mi wybrała. Koszmar, ale lubię kucyki. Będę to mówić, że ja lubię i tyle. A i wszystko będę robić jedną ręką. Jedną rękę trzymam to. Tak. Jeżeli wiecie, tak, to jest z VIP-em. Nie wiem, kiedy go w końcu. To są moje wszystkie trzy. Pokażę wam plakat. Czekajcie, zaraz wrócę. Już jestem i przepraszam, muszę zrobić sobie porządek, bo w złej kolejności mi się ustawiły plakaty. I pokażę wam na początku, teraz będę pokazywać plakaty, bo już wyrwałam. I to jest, bardzo się cieszę z tego, że taki plakat fajny, bo jestem fanką, to jest Taylor Swift i bardzo lubię jej piosenki. Jestem taka jakby fanka, czy coś w tym stylu, ale bardzo lubię jej piosenki. No, ale pamiętajcie, nagrywam telefonem, nie mam profesji, lekcje muszę jeszcze odrabiać. No, to pokazuję, to jest na play. A ja mam w plusie, no poradziłam sobie, już sobie wszystko zrobiłam, a nic nie robiłam w gazetce dokładnie. Więc oj.
Sklejono. I tutaj była karta. Pokazałabym wam, ale to mi pokażę. Ech, lubię to takie coś. Ech. O. Tylko odłożyć już. Wiem, słabo widać, zaraz będzie lepiej. I pójdę po tą kartę. Zaraz będę. Okej, już jestem i jest dużo lepiej. A i nie wiem, czemu ja tak czasami śpiewam. Jakby. Tylko tyle powiem. No i tu jest ta karta, to z tyłu karty, tam jest mój numer. No, więc i tutaj nie ma już, bo już to jakbym miała ją wsadzić. Takie wielkie to... A i sprawdzam teraz i telefon mam większy od tego. Bo mam z plusa, no. Przeczytam, może ktoś do mnie zadzwoni. A jestem taka głupia i zgubiłam to coś. A znalazłam tylko małą część. To może zrobię z tego telefon. Bo co ja gadam. Więc mówię numer telefonu 794 180 440. To by zapamiętał. Moja kuzynka. Ech, to mi się lepiej usuwa. A jeżeli byście się pytali, czy się bawi pet shopami nie kręcąc, to tak. Bawię się. Dlatego zrobiłam specjalnie zabawy takie coś. No i tak wyszło. No to przechodzimy. A i będę miała VIP na tydzień plus pakiet VIP, czyli 10 diamentów i 1900 Star Coins. Czyli mam kroki i ja już jestem na kroku ostatnim. Wprowadź kod na stronie MSP. A i tutaj kłamią. Było napisane tutaj, gdzie jest taki pasek, to wam przeczytam szybko. Starter i aktywacja są gratisowym prezentem od Play. Starter zawiera 3 zł na start, które można wykorzystać na rozmowy lub SMS-y. Dalsze korzystanie z Play na kartę po doładowaniu konta.
I szczegóły i regulamin na www.play.pl, www.egmont.pl. Realizacja pakietu VIP jest możliwa do 30 marca 2016 roku. To fajnie, mogę przez rok, a nie nawet cały rok, miesiące. Niedługo będzie 2016. To już będzie dojść do kolejnej klasy. Czemuż? A i nie wiem, czy to zrobić w urodziny, czy zrobić jeszcze na przykład na Halloween. No. Bo Halloween to jest blisko. Mam 8 urodziny. Jeżeli posiadacie MSP, to byłoby super ekstra, jakbyście mi coś podarowali. Taki urodzinowy prezent. No i tutaj oglądniemy sobie. Tu są prezydencje VIP-ów. Mnie nie obchodzą jakieś rezydencje. To jest historyjka. O, fajny styl. Fajny tutaj na MSP. No, fajny styl. No. Tutaj czy masz szczęście do pieniędzy? I ja już odpowiem, już to robiłam. Nie ma szczęścia do pieniędzy. Nie kleją mi się one tak do rąk. W konkursach zbytnio nie biorę żadnych udziałów. No. Tortilla z kurczakiem. Normalne. No fajnie, fajnie tutaj. Ariana fajnie się tutaj. Dobra. O! O! Przepraszam, skorpion. Nie podejmuj podobnych decyzji. Zastanów się, być może coś, co wydaje się fajne, wcale takie nie jest. Bądź teraz przy swojej przyjaciółce. Ona bardzo tego potrzebuje. Nie plotkuj, bo to nie fajne. Szczęśliwe dni, piątek i sobota. Tak, to szczęśliwe dni. I piszcie do mnie, na przykład swój ten, a ja wam odpowiem, jaki macie szczęśliwy znak. Czy... No to napiszecie mi te wróżka. Nie ma uszu. A nie, sora, to parasol. Co?
A, mam znaleźć te. A ja już je widzę. Ten Bonnie jest o tu, bo widzę jego irokez. A ten Bonnie jest tu. Widzę jego czubek. O, i właśnie tutaj widać, że białe tego tu. Że oczywiście tylko takie żółte i te rzęsy. A to nie, dobra, to jest inny Bonnie, ale podobnie, dobra. Więc odnalazłam. Ach, żarciki, ja nie będę. O, ja to muszę sobie kupić, tak pójdę. I może ja pójdę i 1000 Starcoins. Teraz zachęcam was do kupywania tego. Czemu ja zachęcam? Okej. No i ostatnia strona. Ale dziwne. Taka dziwna mina. Chodzi taki straszny cień. Ja. Rozumiecie to? Rety, on jest z galarety. No wow! Też nie wiedziałam, że on jest z galaretą. Myślałam, że ektoplazmą. Hugo i łowcy nawiedzą kino. To już dawno nawiedzili te kina. Gazetka była od 18. To nieważne. To już koniec. I piszcie mi, kiedy mam to zrobić. Moje urodzinki. Czy mam to zrobić na Halloween? Decydujcie. Miłego decydowania. Pa! To były otwieranie gazetki MSP 3. Będę zbierać, żebym miała przynajmniej 10. Jak myślę. A i dziękuję ci, moja kuzy, jesteś wielka. Ty wiesz, za co ci dziękuję, a inni nie rozumieją, o co chodzi. Nie będę tłumaczyć. Pa, pa!